Siemanko, z tej strony Kupro, zagramy w Rocket League jeden na jeden z Krzysiem.
Cześć. To znowu ja.
Zobacz. Tak.
Gramy w grę.
I wciąż ten sam dzień, co Trackmania była nagrywana całe siedem odcinków.
Tak. Ciężka praca Jupitera.
Dokładnie. Więc...
Yy...
Ile, jaki czas zostawiłeś?
A piątkę.
A, myślałem, że dziesięć minut, żeby był odcinek. No dobrze.
No nie, bo jeszcze gramy w Rumbla. Tak?
A, no, no myślałem, że Rumbla zrobimy na osobny odcinek.
No to zagramy do trzech punktów.
Kurwa, nitra nie wziąłem.
Nie mów tak brzydko o Kuperku, bo wtedy content family friendly się nie zgadza i masz być problem.
trzydzieści, trzydzieści sekund już minęło.
Fuck, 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 fuck.
Coś ty, <laughs> Coś ty zrobił.
<laughs> Nie trafiłem sobie w piłkę. Nie no, dobra. Bo się położyłem na fotelu z nogami na biurku i dlatego.
Fujtelu.
Powiedziałem w fotelu. No nie, lagi mam. Zobacz na mój ping.
O kurwa, rzeczywiście.
Mów... <laughs> Nawet cię nie widziałem.
<laughs> O ty parówo.
Nadal mam lagi.
<laughs> No widzę właśnie. Cały czas masz wykrzyknik. Musisz się skontaktować z lekarzem lub farmaceutą od internetu.
Nie no, chyba nie muszę, ale... E, nie polecam.
Kurde, nie trafiłem tego.
Nie, ja ci zabrałem po prostu. O, o ty, o ty, panie...
O, o ja, o ja. Wolele.
Cwaniak.
Wolele, wolele.
Mamy cwaniaka. O, sorry.
O ty parówko. <laughs>
No już, nie wyzywaj. No. Nie no, lagi mam. Totalnie. Chłopie, grać się nie da. No. Mhm. Uważaj, bo trafisz.
O, o, trafił.
O, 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 o! O, chyba już git. No.
<laughs> O ty. O! <laughs> To zrobił. A to zrobił chłop. Hakuna Matata, jak to źle brzmi.
Jak co do...
Co?
Przestajemy nagrywać <laughs>
Czemu?
z tymi słowami, co powiedziałeś.
<laughs> A, dobra.
Hakuna Matata jest zajebiste.
Dobrze windzieć. Windzieć.
Mhm.
Young Wintet.
Zajeb...
O.
A, a.
Ja. <laughs> Przecież jakbym bardziej to w lewo uderzył, to by wypadło.
Może. Ale uznałem, że śmieszniej będzie, jak cię sprowokuję.
jeden do trzech.
Nie polecam T P Linka. Robimy antyreklamę. Jak Nitro robił antyreklamę U P C, to my zrobimy T P Linkowi teraz.
Could you się odpierdolić od tej piłki? Ja mam kartę graficzną wewnętrzną od misji Asus. Nie pamiętam już, która wersja.
Ja nie mówię o karcie graficznej. Ja mówię o internecie.
No, sieciowej. No, ja byłem się karta graficzna wewnętrzna. A jest zewnętrzna w ogóle?
Jest.
O kurde. Wypierdolę.
Można dokupić taką antenkę śmieszną.
Ale...
O, pan Kupro goalkeeper.
Proste. A ty mi kradniesz każde nitro, jakie jest.
Nie ma boosta. Tak. To jest good idea. No i co ci to dało? O fuck. To.
<laughs> Aha. <laughs> Testy trafić nie mogę. No.
<laughs> Ja mogę, no. Nie mam lagów, to sam mogę trafić.
Nie. jeden cztery. Zajebiście.
Chcielibyśmy, proszę państwa, proszę państwa podkreślić, że nie mamy nawet platyny, dlatego nie wyzywajcie.
Proste. Po pierwsze, nikt nie będzie oglądał.
A
Po drugie...
i chciałbym powiedzieć, że W tej chwili nagrywamy w słonecznej Polsce, ale znajdujemy się w słonecznej Italii, w której wynaleziono, odkryto pizzę.
Yy...
Wiem, że nie, ale tak. I pizza jest okrągła. Proszę Państwa, e, proszę Państwa, Państwa, co, co, co jeszcze ma koła?
Nie, bo to Minecraft. Jesteśmy w Minecraftowej rzeczywistości, to jest kwadrat.
Auto ma koła. Dlatego właśnie gramy w Rocket League'a, proszę Państwa. Samobuja se szczelę, tak o. Proszę Państwa, auto ma cztery koła, proszę Państwa. Ja wiem, że Państwo tego nie mogą w to uwierzyć, lecz tak właśnie jest. KUPRO mi właśnie strzelił gola również okrągłą piłką. Nie zmyślam.
Piłka jest kulista, nie okrągła.
Światła. Okrągła.
Ona jest kulista. Okrąg to koło, koło to nie ok- okrąg.
A kwadrat to nie prostąg, no ja wiem, wiem.
W tej grze nie ma kwadratu, w tej grze jest sześcian.
A, a wiesz, że sushi jest z ryby?
Nie, z makreli. Makrela to nie ryba. To tuńczyk.
A wiesz, że delfiny nie istnieją?
Proste. A wiesz, że delfin to nie ryba?
Wiem, ale wiesz, że nie istnieją.
Proste.
Ech, bez boosta nie stałem, nie dałem rady.
Ale nienawidzę, jak ty to robisz.
Ty w ogóle nienawidzisz, jak ktoś drybluje jakkolwiek piłką.
No, tego, to jest tak denerwujące.
A ja nawet nie dryblowałem, <laughs> tylko ją podniosłem.
Ale to jest tak denerwujące.
O, o, uwaga, samobój.
Kurwa. No i w Rumblu cię rozpinkole.
Tak?
Tak.
Podobno masz platynę w Rumblu.
Tak?
Tak?
Oczywiście.
Tak?
Tak.
Dobra, wchodzimy w ustawienia meczu w koszach, hokej, rumble.
Da się w kosza w Rumble? Nie da się.
Nieważne.
Albo naprowadzające możesz.
Ustawiam kolory. Nie.
Dobra.
O, w naprowadzające też zagramy, żeby było piętnaście minut.
<laughs> Już jest osiem minut.
No i co z tego? Będzie, jak powiedziałem.
Będzie, będzie majonez, będzie cojones.
Cojones będzie.
Uuu. Czemu? Czar, biało, czerwono, biało-różowo.
Czemu biało-różowo?
Tak wybrałem.
Co ty tak długo myślałeś?
Co to jest? Rumble? Rumble.
Nie wiem, tak.
Rumble. Nie kur... O, fuck. Ruszyłem se gałką.
Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie.
Ojoj.
Ciekawe, co masz za ułatwienie.
<laughs> Wyjebało.
Oj.
Pokazać ci sztuczkę?
<laughs> Wróciliśmy do tego samego miejsca, no.
Jep.
Jaką fajna ta sztuczka. O, mam mamy.
I nikt latać nie umie, bo po co się uczyć? O ty parufo.
Chciałeś Rumbla?
Ta, ra ramble są zajebiste w, w, w dwójkę, bo jest y, śmiesznie.
Tak?
Tak. Jest ra rakowisko jest.
Dla mnie tak. No to tak. Tak, to się zgadzam.
<laughs> Dużo ci to dało?
W sensie ja to ch- chciałem, wiesz.
Kurde. Co masz? O ty chuju. Wypierdalaj. No, <laughs> jakbym był troszkę wyżej.
Łoty ciulu. Bronie! Kurde, chciałem, wiesz, nie szczelić, tylko przed tobą schować.
O ty.
Burn, motherfucker. Burn.
Musztarden.
Tak właśnie. Nie lubię tej mapy, jest tak krótka. O ty!
O ja! <laughs>
O ty! Nie mety.
O ty nie ty. Kurde, no nie mogłem ci dogonić. Właśnie czekaj.
Jestem prędkością.
Jak jesteś na maksa rozpędzony, co nie? To robiąc przewrót lecisz jeszcze szybciej?
Mhm. Chyba nie. Ale nie wiem.
Hmm.
Trzeba byłoby się zapytać sobie.
Jezus.
<laughs>
Dobre ci się boosty trafiają.
Tak. Umiejętności. Dlatego przegrywam dwa jeden. Oj, zjebałem.
Mm, Bo ja mam ogólne umiejętności, a ty masz takie dodatkowe.
Proste. <laughs>
<laughs>
Ale żebym to zmasił, bo w piłkę nie trafiłem.
Tak.
Bo chciałem to tak z przewrotu, z shiftem, co nie? I ostatecznie nie trafiłem w ogóle.
Nie wiem, co znaczy z shiftem, bo nie gram na kompie.
Z driftem. O, ty.
To powinno wejść w bramkę.
<laughs> Kurde no. Sekundy mi do umiejętności brakło. To jest mój problem, bo ja próbuję latać. I czasami wychodzi. A zwykle nie wychodzi.
O, nie farcik. Dobra, nie farcik.
Co, co mi się stało? Co mnie tak wyjęło?
Nie farcik.
<laughs> Co mnie tak wyjęło?
<laughs> Ja cię walnąłem.
Kurde. No i zanim ja się przylepię, to ty już będziesz w bramce. <laughs> No nie, chuj ci w dupę. Nie lubię tego, <laughs> jak ty tak robisz.
O, widzisz.
Tak samo z, Wojtkiem, z, Woj z Wojtkiem, gdy grałem jeden na jeden, była o tyle chamska sytuacja, co nie?
Nie.
Że kurna na nim wylądowałem.
No.
<laughs> Nie mogłem się ruszyć.
Nie wiem, czy ci to jakoś dużo dało, ale jak dało, to nie dziękuję. Fuck, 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 blablabla. E! O ty! Też mam kolce.
Pierwszy. <laughs> A pa jak fajnie skontrowałem lot.
I teraz gdzieś mi się kolce pojawiły.
Za późno.
Ale my jesteśmy nudnymi ludźmi, coś mi to tak wydaje, w sensie, wiesz,
No bo nic się nie dzieje. <laughs>
dla nas to nie jest nudne, bo se gramy, ale dla ludzi, którzy by to mieli oglądać,
To jest szara rzeczywistość Polski.
mała masakracja. <laughs> Nieopłacalne.
<laughs> Nie trafiłem w bus.
Ale jak wolisz.
Czemu nieopłacalne? Piłka u ciebie. Mission complete.
Tak?
A ty to kutas jednak jesteś.
Mhm. Szkoda, że nie siadło. Nie martw się.
<laughs> No nie!
<laughs>
<laughs> Jak przyssał. Dobra, tym optymistycznym akcentem dziękuję za uwagę.
Nie no, nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Cześć.